Nadszedł chyba upragniony przez Was dzień, tak? Dzień, w którym kończycie rok szkolny, rozpoczynacie okres wakacji. Dla mnie osobiście zawsze to był taki najlepszy moment, ponieważ jeszcze jest kilka dni czerwca i do tego jeszcze pełne dwa miesiące wakacji. Pani dyrektor, chciałem podziękować za to, co wszystko udało się nam wspólnie zrobić dla dobra przede wszystkim młodzieży i szkoły.
Uchylę rąbka tajemnicy, pani Elżbieta zwyciężyła w konkursie na dyrektora Szkoły Podstawowej w Szkaradowie.
Proszę pana dyrektora i panią wicedyrektor o wręczenie świadectw z wyróżnieniem i dyplomów.
W tym roku szkolnym mieliśmy dwadzieścia trzy oddziały szkolne. Od kwietnia prowadziliśmy również oddział przygotowania dla młodzieży z Ukrainy. A obecna liczba uczniów, którzy uczęszczali w tym roku szkolnym do pierwszego liceum, ponad sześćset osób.
Jaki to był rok?
Myślę, że dobry. Przede wszystkim wróciliśmy do normalności. Wiadomo, wcześniejsze dwa lata spędza-, spędziliśmy na nauce online zdalnie. W tym roku tak naprawdę, jako chyba też jedna z nielicznych placówek, utrzymaliśmy się, że młodzież pobierała naukę z murów szkolnych. Prócz tych dni, które były wyłączone odgór-, odgórnie przez Ministerstwo Edukacji, e, tak naprawdę cały rok uczęszczaliśmy do, do szkolnych ławek. Dla młodzieży wakacje, e, dla, dla nauczycieli, e, czy też dyrekcji, e, kolejne miesiące pracy, przed nami okres rekrutacji, więc tak, że tak powiem, z tygodnia na tydzień mamy cały czas swoje obowiązki. Na przyszły rok szkolny, prócz profili, które obecnie funkcjonują, e, zaproponowaliśmy młodzieży dwa takie nowe e, kierunki. Pierwszy to jest oddział dwujęzyczny i tutaj będzie młodzież się uczyła wybranych przedmiotów w języku angielskim. Nie będą to całe lekcje w danym języku, tylko pewien fragment e, zajęć. Tutaj proponujemy geografię, wiedzę o społeczeństwie i historię. A drugim takim też nowym kierunkiem to są klasy kadeckie, ale to są klasy kadeckie pod skrzydłami, takim, takim programem pod skrzydłami Ministerstwa Obrony Narodowej, oddziały przygotowania wojskowego. Też tutaj uzyskaliśmy pozytywną opinię ministerstwa i taki oddział od września będzie uruchamiany. Liczy to się przede wszystkim z tym, że tutaj zajęcia mamy w patronackiej jednostce wojskowej, te specjalistyczne, ale też na przykład jak mundury, które młodzież musiała do tej pory zakupić we własnym zakresie. Tutaj te mundury są finansowane w osiemdziesięciu procentach z dotacji M O N u i dwadzieścia procent z jednostki samorządu terytorialnego.
Jakuba Korczyńskiego Jakub Historyczna. Wielkopolskiej Suchednicy Liceum. Proszę o podejście Jakuba Waczka. Proszę o podejście.